To miejsce jest dziwne.
Kiedy Doom nie może jeszcze osiągnąć prawdziwego ideału, tworzy iluzję ideału.
Nie wiem, dlaczego wciąż spodziewam się, że skończysz zawiłą myśl czymś mniej zawiłym.
To trochę twój problem. Większość ludzi łapie, co im zapodaje. Ale mogę wyjaśnić. To niepokojące odczucie. To iluzje stworzone przez Mysterio.
W takim razie chyba musimy tę iluzję odiluzjować.
Nie ma takiego słowa.
Na pewno się przyjmie.
Tak nie może być. Kto wie, jak długo ci niewinni ludzie musieli żyć w niewoli Mysterio. Ograbieni ze swych uczuć, wolnej woli, osobowości. Mysterio za to zapłaci.
Ej, to jest to! To ten ogień! Czujesz, co teraz czujesz? Tę palącą potrzebę naprawiania niesprawiedliwości? To dlatego podążamy za tobą. To właśnie to pokona Dooma. Po prostu to wiem.
Każdy, kto by to zobaczył, czułby to samo.
Nie, mylisz się. Ten ogień wewnątrz ciebie jest wyjątkowy. Musisz tylko w to uwierzyć.
Zdaje się, że to niewiele, Jones.
Wierz mi, więcej nie trzeba.
I po Mysterio. Krzyżyk na drogę. Mogę prosić raport o nowych rekalibratorach szczelin?
Shuri zrobiła poprawki. Kiedy zneutralizujemy Emmę Frost, będziemy gotowi wywalić Dooma stąd do gdziekolwiek trafi. W porządku? Wyglądasz lepiej.
Pomijając mroczne proroctwo, pozbyłam się dzisiaj jednego zła. Poczułam się dobrze.
O tak! Popatrz tylko, jak przywdziewasz pelerynę bohatera.
Dobra, nie świruj.
Może teraz, gdy iluzja została już strzaskana, ujrzysz prawdę.
O, tę prawdę, że mam już wszystko, czego trzeba do pokonania Dooma?
Zdaje mi się, że rozumiesz słowa, ale nie zamysł, jaki za nimi stoi.
Mogłabyś po prostu zdradzić ten zamysł. W zasadzie chciałabym, żebyś po prostu zdradziła mi zamysł.
Znasz powiedzenie, że możesz zaprowadzić Klombo do klombo jagód, ale nie zmusisz go do jedzenia? Ty jesteś Klombo. Profetyczne oświecenie to klombo jagody.
A ja trzymam wielki świecący drogowskaz z napisem do klombojagód tędy w potocznym klombijskim. Klombojagody są wprost przed tobą, ale to ty musisz je zjeść.
A co wydmucham z otworu w głowie?
No, nie bądź obrzydliwa, nie przystoi bohaterce.